Siemanko, z tej strony Qraken7 i witam was ponownie w naszym Let's Play Don't Starve. Dzisiaj zaczynamy trzeci odcinek, trochę późno mi wyszło, niestety nie miałem czasu, jak to nagrać, tak więc dzisiaj będziemy kontynuować. No i przy okazji właśnie tego naszego tutaj zagrajmy. Chciałbym do was takie pytanie, coś taką małą ankietę, jakbyście mogli w komentarzach napisać, jaką grę chcielibyście zobaczyć jako następną, ponieważ mam zamiar zacząć jakby drugą serię w tym samym czasie. Tak więc jakbyście mogli po prostu mnie tutaj poinformować. Tak więc ja muszę sobie przypomnieć, co nam się tutaj... Aha! Słuchajcie, strasznie chciałbym was przeprosić, niestety, ale musiałem się przerzucić z Bandicama na Miralis, nieważne. Ponieważ Bandicam się na mnie obraził i nagrał trzeci odcinek. Znaczy nagrał, no właśnie nie nagrał i właśnie tu jest ten cały problem. Ponieważ nagrałem trzeci odcinek, który był naprawdę epickim odcinkiem, bo tak, zginął nasz sąsiad, pan Świnka, który tutaj był, pan Świnka. Zabiliśmy te pająki tutaj, a właśnie tu jeszcze jeden jest, tak więc... Znaczy zabiliśmy, no. Wytłukłem im to wszystko tutaj. I była epicka jakby walka z... Epicka walka z wilkami. Tak, wilki na nas napadły, znaczy rzuciły się tutaj chyba ze trzy. No i ja je pokonałem, jak widzicie, bo zrobiłem sobie pancerz, tego też cholera i zrobiliśmy tutaj jeszcze Alchemy Engine. I po prostu jestem tak zły, że to nie zadziałało, że... No nie wiem, co powiedzieć po prostu. No ale no cóż, no trudno się mówi. I co w dzisiejszym odcinku? Tak więc w dzisiejszym odcinku mam zamiar zrobić drugą skrzynkę. Bo trochę nie mam miejsca na materiały, tak więc najpierw musimy zrobić siekierę. Tu mamy siekierę, no to nie wiem, co z tą chatką w ogóle zrobić. Będzie trzeba coś wymyślić. A w ogóle zwiedziliśmy taki kawał, tu jest wielka pustynia, tu są takie jakby robaki ze Star Warsa, znaczy robaki, to były te takie pustynne potwory, do których Jabba wrzucał swoich wrogów. Wrzucał ich tam do środka, ten potwór i tak zjadł mu takie jakby taka dziura w ziemi z zębami. Tak to wyglądało. No i właśnie one tam są. Ja pójdziemy dzisiaj zobaczyć, bo pewnie pójdę po kamienie. Tak więc będziemy na ten temat myśleć. No szkoda mi strasznie cholera tego odcinka, on naprawdę był epicki, emocjonujący. Tak więc jeszcze wracając do tej ankiety, jakbyście po prostu mogli napisać w komentarzach, jaką grę chcielibyście zobaczyć jako jakby taką serię w tym samym momencie, co ta, co ją aktualnie teraz nagrywamy, czyli Don't Starve, bo myślę, że z Don't Starve zrobimy jakieś... No nie wiem, zależy jak mi się... Na razie mi się gra super. Tak więc myślę, że jakoś tak około, myślę, 20 odcinków może. Chyba zepsuła mi się łopata, nie, no. Myślę, że około 20 odcinków, nawet nie, może 15 odcinków. No, zależy, jak będzie mi się grało, jak wam będzie się podobać.
Bo jak będzie wam się podobać, no to będę kontynuował, ale może już nie codziennie, może na przykład raz na 2 dni, raz na 3 dni. No tak, taka sytuacja. Nie, tak... No, jakoś tak w takim odstępie czasu. No to tyle w zasadzie z informacyjnych widziałem. Dobra, zjadł mi szlak, bo wziął. Dobra, wykopiemy sobie to. Są spajki, no okej, dobra, trudno. Wykopiemy sobie te rzeczy, które są tu potrzebne. Muszę zbudować skrzynkę. Dobrze. Zasadzimy sobie skrzyneczki robi się w structures, jak to ostatnio zgadłem już tutaj, ale potrzebujemy 3 desek. Dobrze, skrzyneczka. Skrzyneczka, skrzyneczka. Dobrze, zrobimy sobie skrzyneczkę. Skrzyneczkę drugą, to będzie skrzyneczka, postawimy. Zrobimy sobie herbatkę. Takie rzeczy tego typu, którymi nie mam co zrobić. No teraz sobie podjemy, będzie, że... Tak, ubudowałem sobie pełno ziarenek, którymi sobie nic nie można zrobić, oprócz zjedzenia w ten sposób. No i zasadzenia oczywiście. A właśnie. Właśnie, właśnie. No tym nic nie zrobię. Zjem sobie to do końca. Saplingiem. Sapling się cudownie pali. Aha, zrobiliśmy sobie też włócznie. O, kolejne, fantastycznie. O, tu coś jeszcze jest. Chodź, to wykopiłem. Dobra, zobaczymy, co można z tym zrobić. Może jakąś, może siekierą. Czy mogę? Papirus tu jeszcze jest. To jest, nie jest nam potrzebne na razie. Nam by się przydało zrobić... Nam by się przydało zrobić... Przydałoby nam się zrobić to. Nie, to mamy. To. Ale tylko tak, drewno mamy, to nie jest problem. Potrzebowalibyśmy właśnie kupy. Tylko nie wiem, czy mamy dostateczną ilość złota. Znaczy, nie mamy złota w ogóle, ale tu jest silk. Dużo i tu są jeszcze szyszki. Ja zapomniałem włączyć stopera, nie mam pojęcia, ile nagrywamy. Nagrywamy jakoś, nie wiem, z 5 minut, nie. Nie, dobra, odpaliłem stoper, jakieś tak 22, tak mówię, 22-25 minut. Dobra, to ja sobie tak, to bardzo mnie to niepokoi. Bo już niestety nie za bardzo wiem, co mam z tym zrobić. Możemy sobie zasadzić to. Widzę to. To niech tu przyjdzie. Czekam. No, boi się. Cokolwiek to jest, to się boi, to jest dużo.
To słowo Boże wrzucimy. Wrzucimy tam patyk. A nie. Dobra, już jestem, wołali mnie. A znaczy ja to skończyłem. Aha, przekładałem sobie rzeczy ze skrzynek. Tu są kamienie, ale tu są kamienie, bo już więcej niż 40 się nie stakuje te kamienie. Tak więc... No i jest dzień, okej, fantastycznie. W ogóle te oczy były chyba tutaj w wodzie, ze sobą. No i idziemy tutaj na dół. Tak, idziemy właśnie tam na dół. Poszukać. Tam chyba potrzebowaliśmy 2 złota, żeby dwa samorodki. Żeby sobie zrobić tą, żeby zrobić... No to będzie lodówka, nie wziąłem patyków, jestem głupi. Nie mam patyków, to jeszcze gorzej. 4 siekiery, to też niedobrze. Żeby się jedzenie psuło, znaczy one się nie psuje jakoś szybko, nie wiadomo jak, ale... Miałem to ostatnio. Dobra, nie da się. Oczywiście trawa, też trawy mamy dużo, bardziej by mi zależało na... Dużo bardziej by mi zależało na tym innych rzeczach. O. Króliki też by się przydało, dobrze. Zobaczmy, co tu jest.